No siemanko. Z gazem obeszłem się to tak, przedłużyłem to blaszką. Czyli będzie wrum, wrum. No ale big problem, kuźwa. Tam jest tłumik. I on chce iść aż tu. Gdzie tu? Raz to, że nóżka poparzona. I se myślę właśnie, żeby go gdzieś tutaj przyciąć, gdzieś tutaj, albo tu, gdzieś tutaj. Prosto go upierdzielić. I jakoś po prostu <laughs> elektrodówką to hefnąć. I będzie tak dołem sobie szedł. No ale czy ja to poheftam? Ewentualnie bandażu się da, jakiegoś gipsu. No i zobaczymy. To co, tniemy? Tniemy. No nie chciałem go tutaj, nie, ale chyba go tutaj będę musiał upitolić. Wtedy go obrócić o kilkaset stopni. Wtedy z tym jakoś wyjdę. No będę się martwił później. Do dzieła. No to wio, kto nie pije szampana, ten się nie nawali. Tu jest wydech, nie? I tam ciąłem, miałem ciąć, ale jakoś inaczej to wyszło. <laughs> O kurwa! Grubo, co? Jak w ciągniku miało być. No i co? Jak to wygląda? O. Jednak zrobiłem coś bardziej hardkorowego. Wydech prosto w ryj. <laughs> Tak jak Tomasz chciał, proszę, dedykacja dla ciebie. Jak w ciągniku, kurwa. <laughs> Będzie grubo.
Psia faja spadła.
Mamy to.
No.
Jakieś pytania? Pytania?
Jeszcze jednego bym tam zapierdolił ten.
Jo.
Jo, i to będzie już pewne wtedy.
To jest 100%, tak zostaje.
Czekaj. To mi spadnie tu, tutaj.
A few moments later.
Rozrusznik pierdolą, czy nie? Dawaj, maszynu! No! Do zalewa to chyba. No i chuj. Miał być piękny. Jedziemy. <laughs>
Spokojnie.
Ja się boję, kurwa.
Ciskaj pan.
No dobra, no, chuj.
Wsteczny w nich. Hamulec! Mówiłem, że tak będzie właśnie ścierało opony. Widzisz, nic nie skręca.
Dobra, jak to było?
Za duże obroty, czekaj, zmniejszymy.
Ja. <laughs> Ty to na dwa koła staje normalnie.
Czekaj.
Ja za wysokie mam obroty, to z tej strony. O! Jo, takie o. Kurwa, poczekaj, to do góry muszę, czyli na dół, do tyłu muszę naciskać, żeby jechać szybciej.
Daj trochę gazu. Daj mu. O. Jeszcze dłużej.
Jeszcze trochę mniej, no.
Czekaj.
No, coś ten deseń. Za niskie, za niskie, za niskie.
Czekaj.
Dławi się, dławi przy kryształ, dobra. Jak to było?
Czekaj.
<clears throat>
Czekaj, czekaj, jeszcze nie. O.
Dobra, czyli tak.
W dół to jest... Nie, nie.
Jedynka.
Wsteczny mi się wydaje. Jo. O. I tak to właśnie będzie jeździło. O. Widzisz, nic nie skręca. Mówiłem. Pako.